Jak tam chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie moje chłopy kochane na tonażu dziennym ze Skrzypasem. Witam Was z mojego kącika kultury fizycznej. Tych, co jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, pisania komentarzy. Także dzisiaj lecimy z barkami, czyli z barczewem. W mojej gwarze barki to jest barczewo. <laughs> No, taka moja gwara siłowniana. Klata to jest klaciwo albo klatczewo. Plecy to są plerczewo. Nogi udziwo, udziwo, łydka łydziwo. Biceps to jest binio, triceps trinio. Przedramię to jest przedramionczewo albo przedramieniwo. Brzuch to jest brzusiwo. <laughs> Kark karczewo. <laughs> No. Ma być fajnie i troszkę też żartu musi być, bo czym by było życie, gdyby wszyscy byli smutni? Trzeba się uśmiechać, trzeba żartować. Nie zawsze, ale troszkę trzeba. Nie wolno brać życia zbyt poważnie, bo powiem wam, że jak bierzecie to życie zbyt poważnie, to takie jest wszystko, wiecie, w napięciu, w takiej sztywności. A właśnie nie trzeba być sztywnym, jakby się kołka za przeproszeniem w dupie miało. <laughs> No, dobra. Druga seria robocza. Tu jest, teraz będzie 70 ponad kilo tu jest. Lecimy. O. 8 razy. I przechodzimy od razu na tylni akton. Zawsze go pokazuję tu, z tej strony kamery, bo to są takie rozpiętki tylne, nie? Na tylni akton. Teraz pokażę to ćwiczenie z perspektywy bocznej. Jak to wygląda z boku.
Te ćwiczenia robię w trzech formach. Poczekajcie, zaraz wam powiem, tylko zrobię serię. Te ćwiczenia robię w trzech formach. Pierwsza forma to jest taka, jak widzieliście, w opadzie tułowia. Druga forma jest w siadzie. Siadam na ławeczce i wtedy prowadzę hantelki pod udami. A trzecia wersja jest, kładę się na ławce skośnej i lecę tak. Trzy wersje tego ćwiczenia. A jak chodzicie do gymu, to jak komuś się nie chce robić z hantlami, to może iść na atlas, rączki ustawić do tyłu, siąść przodem do oparcia i wtedy robimy tak. Nie? Jak macie butterfly'a, rozpiętki na klatę, nie? No to siadamy przodem do oparcia i składamy te rączki, bo tam są regulowane na takich zapinkach. Odciągamy to i wtedy sobie regulujemy, nie? No to ściągamy tak i wtedy opieramy się klatką o ławeczkę i robimy rozpiętki, tylko że na tył. Ale ja nie mam atlasu i od kiedy ćwiczę u siebie, to robię to z hantlami i powiem wam, że chyba nawet lepiej na tym wychodzę, bo jakoś lepiej czuję te mięśnie na tych hantlach niż na tym atlasie. Dobra, widzimy się za uno momento. Lecimy z tonażem dalej, chłopy. Czwarta seria robocza. Pyk. 80 kilo. O. Cyk, cyk, cyk. 80 kilo i lecimy z tym.
Tonaż sam się nie dźwignie, staliwo się samo nie wyrobi. Także działajcie i żebyście mi byli.
Jak widzieliście, wprowadzałem sztangę z lekkiego wybicia, bo właśnie teraz będę wprowadzał taki trening właśnie. Na większych ciężarach będzie lekkie wybicie. O, z nóg, nie? Dzięki temu będę mógł wybić większy, większy tonaż. OHP na razie już nie robię, bo i tak ja do tego kąta wyprostuję, nie? Tak nie dam rady. Czy dam radę, ale to już jest takie wygięcie barków do tyłu, że ja mam po prostu za szerokie bary, żeby tak OHP zrobić nad głowę. Przed głowę tak, ale za głowę to już ciężko. No chyba zostanę na tym ciężarze, nie wiem, może dołożyłbym w sumie do 90 kg. Łokieć na razie jest w miarę, jeszcze to nie to, ale będzie lepiej. Tutaj w tym ćwiczeniu na tylni akton barków jest preferowane więcej ruchów. Na pewno nie mniej niż 12. Tak gdzieś kiedyś czytałem, gdzieś tak nawet oglądałem, że tylni akton barków wymaga troszkę większej ilości ruchów. Także takie szarpanie, wiecie, na 8 razy, na 6 na siłę nie ma sensu, nie? W tym ćwiczeniu. No to są 25, to są dychy, czyli 25, 50, 60, 70, sztanga 10, 80. Bywało, że te ćwiczenia robiłem nawet z ciężarem 120 kg, z lekkim wybiciem na 6 razy do 8. Ale to byłem w takiej sile, w typowej sile. Dobra, trzeba zrobić seryjkę na brzuszek. Wznosy kolan, zwisie na drążku.
Jak ktoś ma problemy z lędźwiami, z kręgosłupem, polecam zwisy na drążku. Codziennie zrobić sobie tam 4-5 serii. Po minutce, jak ktoś nie ma silnego chwytu. Minutkę rozdzielić sobie na 5 minut, rozdzielić sobie na 5 serii. Po minucie seria, nie? I można wtedy właśnie robić rotację. Rotację miednicą, nogami, żeby porozluźniać te przestrzenie międzykręgowe, międzykorzonkowe. Także to jest też sprawdzony sposób. Rolować się można na wałku, takie specjalne wałki są, że można rolować. Mata do akupresury też fajnie działa, też używam. Dobra, lecimy z tonażem. Ja mam jeszcze jedną serię na tym ciężarze. No nie zwiększam, zrobię jeszcze jedną serię i lecimy z dalszymi ćwiczeniami.
Jest.
Dobra chłopy, lecimy z nadtonażem. To jest nadtonaż, bo ogólnie miałem skończyć zrobiłem jak na ostatnim serii była czwarta seria, jak robiłem. Potem zrobiłem piątą i powinienem skończyć. Także lecę teraz szóstą serią i dołożyłem tutaj 10 kilo, czyli jest 90 kilo. O! Jest dobrze. Jest dobrze. W sumie mógłbym jeszcze z dwa razy to wybić, ale chyba wystarczy. Nie wiem, czy się pokuszę o siódmą serię, czy już skończyć. Chyba już skończę. Chyba już skończę.
Chyba już skończę. Stopniowo, stopniowo, pomału. Ale no nie, w sumie okej. Łokcia nie czuję. Odpukać przy tym ćwiczeniu. Ale jeszcze przy Francuzach jeszcze czuję. Także na razie nie robię sztang francuskich, nie robię. Dobra, to teraz zrobię chwilę odsapnę, serię brzucha zrobię i będę robił jeszcze dwa ćwiczenia z hantlami. Pilnuję tych 3 minut, nie? Co tu tam poszedł? 3 minut między seriami przestrzegam. I jednak jak widzicie łączę. Sobie zrobiłem wyciskanie i zrobiłem tylny akton, nie? Połączyłem. Mówiłem, że nie będę łączył ćwiczeń statycznych, ale przemyślałem to i jednak wyciskanie w sumie nie przeszkadza mi w robieniu tylnego aktonu, bo to jest jakby tu pracuje przód i triceps wyciskanie, a tu jakby tylko tylny akton. Także nie przeszkadza mi to ogólnie. Nie tracę sił. Także mogę tylko zyskać na czasie treningu, nie? I to jest wszystko, musi się mieścić w tych 3 minutach, nie? Robię to, potem to, 3 minuty. Ale też nie może być za długa przerwa między jednym ćwiczeniem a drugim. Chwila oddechu i wtedy lecimy drugie ćwiczenie. Nie za długo, nie? To musi być chwila. 5-10 sekund i lecimy wtedy następne ćwiczenie, nie? Żeby to nie było za długiej przerwy, bo to już się po prostu nie będzie wkalkulowało czasowo i ogólnie to będzie bez sensu, bo będą za długie przerwy, się wydłużą przerwy między seriami. O. W sumie to już jest koniec. Teraz zrobię przenosy. Przenosy hantli.
Przenosy boczne. Przenosy boczne hantli na barki. I to sobie chyba też połączę. Albo jeszcze zobaczę zaraz, jak czasowo wygląda trening. Jeszcze niedogrzany, niedogrzany. Nadgarstki niedogrzane i przedramiona. Bo to jest pierwsza seria, ale w drugiej już będzie lepiej. W sumie to sobie właśnie nie wiem, czy jechać od razu młotkowe, a pojadę od razu młotkowe w sumie. Najwyżej zrobię mniej ruchów. I tak 5 serii. 5 serii przenosów bocznych i wyprostów z chwytem młotkowym i będzie gitara. 4 ćwiczenia na barki, 4 podstawowe ćwiczenia i styka. Więcej tu nie trzeba nic wymyślać, żeby były potężne barki. Zobaczcie na moje barki. Nie ma żadnych jakichś wymyślnych ruchów. Bocznych, takich, jakichś srakich. Podstawowe ćwiczenia, podstawowe. Są najbardziej skuteczne. Reszta to na linkach to takie są wymyślania. Statyczne ciężary. Tak budujemy całą sylwetkę dużą i masywną. Atlasy, srasy, inne duperele to tylko są, wiecie, dodatki. Wszystko buduje się na hantlach i na sztangach.
Nie da się zbudować dużej masy, dużej sylwetki bez ćwicząc tylko na hammerach i na atlasach. Musi być sztanga i hantle, nie? To jest podstawa budowania siły mięśniowej i dużej masy mięśniowej. A reszta to mówię, reszta to są tylko dodatki. Trzeba posprzątać pomału. I za chwilę się widzimy. Chłopy moje. Przepraszam. Jadę z seriami. Trochę posprzątam. I włączam sobie jakąś muzyczkę. Bo ogólnie nie włączam muzyki, jak trenuję, bo YouTube blokuje zasięgi. No, dobra, lecę z tonażem. Jedziemy, chłopy, z czwartą serią. Czwarta seria przenosów. W połączeniu z wyprostami, z wynosami ramion w przód w chwycie młotkowym na barki, czyli przenosy hantli, boczne przenosy hantli i wynosy, wyprosty, wyprosty ramion, wynosy, wznosy, wynosy, wznosy ramion przodem w chwycie młotkowym, czyli wznosy boczne ramion i wznosy przodem w chwycie młotkowym. Tak fachowo to powinno się nazywać. Wznosy, przenosy. Na pewno nie zanosy. <laughs> Bo jeden gość mi kiedyś pisał o zanosach. Czy tam, nie wiem, czy tam Rumun o tym wspominał. Rumun 2.7 o zanosach, czy nie wiem, ktoś mi tam wspominał o zanosach. No zanosy to mogą być. Biorę hantle i zanoszę na miejsce. <laughs> Czyli zanosy. Dobra, lecimy.
O! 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 Chwila oddechu i lecimy. Wyprosty, wynosy młotkowe. O! I gitara. Jeszcze po jednej seryjce. O! Po jednej seryjce. Ogólnie zamiatałem tutaj trochę, bo tu mam dywany, jak widzicie. Tam jeszcze są, tam jeszcze dywan jest. Tu jest dywan, tego nie widać, ale to ogólnie raz, dwa, trzy, cztery dywany i jedna taka do wycierania nóg. Tutaj taki dywanik mały. Tu jest jeden dywan, tu jest drugi, tu jest trzeci, a tu jest czwarty. Zaraz Wam pokażę, żeby nie było. Zobaczcie. Pod rurą jest czerwony dywan. Pod rurą, nie? Tu jest czarny. Tu jest ten trzeci, tu jest czwarty, a tu piąty dywanik. O. Czyli troszkę zamiatania jest. Muszę w końcu, bo tu nie ma prądu, nie? Tu są kontakty, ale tu prądu nie ma. Jak już się wprowadziłem tu 3 lata temu, to już nie było prądu. Także czasami jak coś tu wiercę, bo coś robię, potrzebuję prądu, to przedłużacz 20 metrów zrzucam z czwartego piętra, tu przez okno i wtedy coś robię, wiercę albo coś, bo tu wierciłem trochę, było wiercenia pod maszynę, pod drążek, pod poręcze.
Miałem tu ogólnie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 20 nawiertów miałem. Tutaj ogólnie, nie, przepraszam, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 nawiertów. I to wiecie, na grube śruby, nie? Takie jak palec. To nie wiem, jakie są ósemki, dziesiątki, nie wiem. Ale tam na dole od maszyny, od barków, to mam, nie wiem jakie tam są, ale bardzo grube. Większe niż tutaj. Takim wiertłem jak palec wierciłem. Także ósemka, dziesiątka to tam wpadały. Musiałem specjalne śruby jakieś, nie pamiętam już jaki to był rozmiar, ale wielkie śrubiska musiałem tam wkręcić. Także miałem tu 28 nawiertów, nie? I to było tak zakurzone, że sprzątania miałem co niemiara. A tu są płyty betonowe. Także to nie było tak hop siup. Dobra chłopy, ja już kończę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Wbijacie na mój sklep skrzypastubeshop.pl. Jeżeli ktoś chce życzenia, niech wbija na maila blazej.skrzypek@wp.pl. Nagrywam życzenia na urodziny, na imieniny, na wesela. Jak tam chłopie, jak tam kobieto. Składam życzenia w swoim stylu. Także zapraszam i żebyście mi byli. Pozdro.